Co nie, jeden na trzech. Teraz ma, macie, macie już ten, rację bytu, może to się udać. Generalnie. Banek ma mnóstwo doświadczenia, bo ze mną grał, więc już może ten ogarniać temat.
Ja tak sobie siedzę pięć minut, czy- takie o masz snajpera, postrzelaj sobie, po czym snajper dostaje w ryj.
<laughs>
Znaczy takie, dobra, tutaj, tutaj buduję ci tutaj artylerię.
No ale nie, gramy, nie, gramy na jedną bazę.
A nie, poczekaj, bo wygracie na jedną bazę. Nie, to cofamy, co cofamy, masz rację, jest bez sensu.
Trzech w jednej bazie, takie trochę nek.
Bez sensu, dobra, jak to cofnąć?
No po prostu klikasz wyjdź, escape wyjdź.
Wyjdź, jeszcze raz. Nie, masz rację.
I cofnij się do lobby.
Poczekaj, zróbmy tak, żeby było...
Masz P D na trzy osoby.
Mapa, tak, wiem, o co chodzi. Co? Hmm. Co? Poczekaj, coś takiego, wiem, o co chodzi, ale coś takiego sensownie wyglądającego.
Ktoś znowu dołączył, weź daj bana w końcu.
No ten gość dołącza cały czas, no.
Dobra, dam bana, jak będzie, jak będzie ten. trzy, musi być chyba trzy na trzy typowo, co nie? Chyba musi być trzy na trzy.
Nie daj normalne bronie, tylko podstawowe.
Dobra, niech będzie to. Co, bez, bez broni księżycowych?
Nie tylko podstawowe.
Dobra, niech będzie.
I wywal tego gościa. O.
Nie, no wyszedł już. Nie ma, nie było żadnego gościa. Co wchodzę, tego nie ma, Gorni. Jak zwykle ci się coś wydawało.
Kurwa, popatrz logi czatu.
<laughs> Dobra, dawać, startujemy, spróbujemy.
On wyszedł do projekt, napisałem mu palwrotę.
Dobra. No,
Nie, dlaczego ja mam do góry nogami?
no generalnie no teraz to ja mam przegwizdane, więc raczej mnie rozdupczycie. Tak mi się wydaje. Powinniście mnie, powinniście mnie
A jasne.
O, ile sam nie spadnę.
rozdupczyć. Co do zasady, powinniście mnie rozdupczyć teraz, tak mi się wydaje, wiecie? Nie, na serio, no przecież teraz to ja żadnych szans nie mam, byczki. No.
Jak, powiem ci tak, jak podsumujemy godziny naszej trójki, to dalej masz więcej.
<laughs> Fakty.
Może tak, ale jesteście teraz, wiecie, w trójkę, trzy bazy kontra jedna. To może się niestety dla mnie skończyć. Jakkolwiek miałbym doświadczenie, wydaje mi się, że to może się źle dla mnie skończyć.
Kolejnym winem.
I to bardzo źle. Nie no.
Nie moje doświadczenie.
Wydaje mi się, że tym razem mogę nie mieć tyle farta. Tak mi się przynajmniej wydaje. Że mój fart może się szybko odwrócić w tym przypadku, wiecie? Już tak kolorowo nie będzie.
No bo na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Co się chciałem więcej stawić? A ja mogę więcej kopalni wjebać.
Zrobię na górze rakietę, ale na spokojnie. Muszę się na początku trochę roztegować. Więc specjalnie na razie tak na spokojnie, byczki. Zrobię na górze rakietę, właśnie taki jest plan. Ale muszę na początku dużo zainwestować w rozwój, żeby mieć szybkie przyrost surowców. Dzięki temu szybko będę mógł przyrost, to będę mógł szybko się rozbudowywać. A wiecie, o, oni naraz budują i mają podobne tempo rozwoju, no bo wiadomo, mają trzy osobne bazy. Dobra, ale muszę te kopalnie szybko, muszę dużo kopalni zainwestować, żeby mieć duży przyrost kopalniany, wiecie? Bo będę miał dużo kopalni. Dzięki temu naprawdę będę miał, wbrew pozorom, mogę mieć całkiem nieźlą sytuację. Jeszcze tu zbuduję kopalnię, tu ze z rakiety postawię. I może to wyjść na całkiem nieźle, bo będę miał szybko się rozwijał. Ja się tam zamierzam zrobić rakiety, byczki. Taki jest generalnie plan. Yy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Oni się rozwijają. Zaraz będą mnie strzelać najgorzej prawdopodobnie. Więc boję się, że skończy się na tym, że i tak będę musiał się mocno, wiecie, zabezpieczyć, co nie? Dobra, zróbmy gdzieś tutaj. Chociaż niepotrzebnie, dobra. Zróbmy na razie te kopalnie wszędzie, gdzie się da. Maksymalny przyrost kopalniany. I trochę się będziemy musieli siłą rzeczy, trochę musimy się wzmocnić, byczki, bo jak się nie wzmocnię, to mnie zjadą. I potem jak się wzmocnimy, to zaczniemy się bawić już w te wszystkie pierdoły, wiecie? Jak już będziemy, jak już wzmocnimy, czyli to postawimy w odpowiedniej ilościach, to będzie można już się wtedy zacząć bawić. Ale póki, póki jest taka sytuacja, jaka jest,
Nie wiem, kto jest tam nade mną na górze, ale baza ci zaraz przewróci.
Nie przewróci się, już yy, stabilizuje.
muszę trochę, muszę to trochę powzmacniać, wiecie? Nie ma siły, muszę. Bo jak mnie, jak mnie tu rzucą się na mnie, to będzie ten.
Na przykład moją bazę przywiązałem sznurkiem, żeby się nie przewróciła.
Ja mogę podmienić sznurek do właśnie bazy kto, kogoś, ktoś po środku. Do Kajzoza, tak?
Nie ma żadnej podpiąć sznurka chyba.
Mamy niezłą produkcję, ale musimy to wzmocnić.
Za blisko, żeby nie być za blisko.
Po prostu w świecie. Dobra. Dobra, technologię myślę, że czas najwyższy zainwestować. Też. To też fajnie gdzieś tu sobie pokupować.
No, przeszkadza mi przy budowaniu. Oczywiście.
To jest trochę lipa, że te wszystkie rzeczy tak na siebie nachodzą.
Dobra, niech będzie.
Nie mogę tu strzelca postawić na górze, bo za blisko ciebie. O, tak wcisnę.
Źle to rozegrałem.
Nie mogę go ukryć.
A to tak działa to to. Dobra. To ma trochę sensu teraz.
Dobra, moja, może i moja baza jest duża, ale nic w niej nie ma.
Może jest duża, ale za to pusta.
Nie będzie w co trafić. Profit.
Jak się to teraz po-, jak mam to teraz połączyć?
Nie da się.
Dobra, już wiem, jak to działa.
Zaraz ci laserem Bladii zacznie strzelać. Przygotuj się.
Nie, nie zacznę strzelać, spokojnie, to nie jest tak, to wbrew pozorom nie jest takie, ty wiesz, to nie tak...
To ja Bladiego zacząłem strzelać.
Właśnie, to kogo tu strzela, no, byczunie.
Najgorzej. To tylko przyspieszy twój koniec.
No, ja tu jestem niestety...
Jeden rabin powie tak,
A drugi powie tak.
a drugi również powie tak i zacznie uciekać. Którego posłucham? Nie wiem.
Muszę, muszę na pewno serce wzmocnić. Dobra, robimy to już teraz. A jeszcze technologia się nie wybudowała do końca.
Ja dopiero ekonomię sobie rozwinąłem jakoś.
Co rozwinąłeś?
Ekonomię.
Ekonomię.
Nic więcej.
Nie, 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 bo to jest z, z złej opcji snajpera użyjesz.
Tak, flaka zaraz gdzieś tu zrobię, wiecie? Tu będzie snajper. Dobra, muszę się trochę wzmocnić, bo to się może nie udać. Żeby serce po prostu w miarę chronić, wiecie?
Dobra, weszło. Zdjąłem mu tego strzelca.
O bogowie. Dobra. Trzeba trochę zupgrade'ować te wszystkie pierdoły, żeby jeszcze zwiększyć szybkość produkcji. Tak mi się wydaje. Muszę więcej wiatraków mieć. No, aktualnie gorzej z wiatrakami niż z tym. Dobra, muszę mieć trochę do obrony. Więc tu sobie postawimy. Już niedługo.
O, to można połączyć, nie wiedziałem.
Już niedługo.
Ja też nie wiedziałem. Bladii już się nic nie odzywa w ogóle.
No, bo skupiony jestem.
Pocony.
Więcej wiatraków. A dobra, spróbujmy na razie. Kurwa, co za debile, wyjdź stąd.
Ale proszę we mnie nie strzelać, panie Bladeuszu. Ja do pana tak kulturalnie zawsze, a pan tak do mnie strzela. Nie wiedzieć czemu.
Taki jestem, agresywny. Taki jestem, mówią na mnie wrodzony agresor.
Agresor.
No.
O kurczę, ale mocna obrona przeciwlotnicza.
Dobra, jedna poszła.
Dramat. Dramat z tym Bladim jest.
On jest zbyt O P, mówiłem, trzeba znerfić w następnym patchu.
Dobra, ja mu wyjmuję tą obronę spokojnie. Bo on zanim postawi kolejną. Podwójnego grodzia stawia.
Dobra.
Ale proszę mi tam, panie Bladii, nie strzelać. Ja w pana nie strzelam.
Za mało energii. Za... Kurwa, sam się zajadę tym. Nie ma w ogóle obrony. Ale za mało energii, cały czas. O kurwa, nie zauważyłem tego. Mój błąd.
O kurczę, pieczone, ale to był groźny ostrzał.
Mam strasznie mało energii, muszę mieć więcej. Cały czas za mało energii. Po prostu w świecie.
To było ciekawe.
O.
Dobra, jeden z głowy.
Nie, zrobił.
Nie.
E, podłącz się szybko do mnie, Gorni, tam masz dwa działa wbudowane.
Nie, nie mogę się podpinać.
Możesz, bo jest luźnie już.
O.
Napraw, kurde, tam jest działo.
No już, już, już podziała.
I chuj.
Po, po, podłącz się, spróbuj się do mnie podłączyć tam od góry, Bamek.
Jeden z głowy.
Nie sięga!
Za wolno.
<laughs> Nie zdążyłem.
Kurde, szkoda. Tam były działa, tam było dużo dział wybudowanych.
Technologię.
Tam.
I masa wiatrak.
Kurwa.
Że coś w tym momencie to mnie wyjebał całe uzbrojenie, jakie miałem.
Wiesz co, powiem ci, że ja tam zjechałem. Z tego co widzę, tylko ja się uzbroiłem z naszego teamu.
No kurwa, moje uzbrojenie się budowało, ale mi je wyjebał.
Ja pierdolę. Czemu one tak nisko lecą? Irytujące, dobra. Muszę jak będę...
Spokojnie. Kasuję wszystko, pa. No co za chłop.
A tu się pali, a!
Kurwa, no chcę z tego zrezygnować i odpala się. No co za gówno, w sensie... Nie chcę tego puszczać de facto. Chcę tylko...
Bladii, z łaski swojej spadaj ode mnie, co?
Chcę tylko ten. Chcę tylko ten puścić. A i tak takie sytuacje się dzieją. Dobra, zbieram. Okej, robimy to. Jeden i dwa. I jeden nie poleciał. No co za gówno. Ja mogą mi zestrzelić, bo to poleci najpierw. Kurwa, no nie wierzę. No co za gówno, że zahacza moją bazę. I może to lecieć wyżej? Nie, no aż mi się wierzyć nie chce po prostu, że to moją własną bazę zahacza. Masz wiatraki zablokowane. Ja pierdykam. Dobra, musimy gdzieś indziej.
Powiem ci, Gorni, że ja zamiast flaków to używałbym dział, wiesz, tych ciężkich.
Musimy tu gdzieś indziej zrobić ten. Tu musimy zrobić wiatraki.
Bo w sumie tylko to Bladiemu jakiekolwiek obrażenia zadawało, jak niego strzelałem.
A to chodzi o obron- obronę rakietową, wiesz?
A, no to racja, to flak najlepszy. Bladii, czy ty w tym momencie schodzisz na sam dół?
Kurwa, co ty robisz, debilu? Ach, dobra.
Tak się zastanawiam, czy to normalne, że jedna baza Bladiego jest większa niż na, nasze trzy by były?
Bladii się poci, to jest inna kategoria wagowa.
Nie to.
Mi się wydaje, że jestem chyba w najwyższej kategorii wagowej z całej naszej grupy.
Dobra. Debilizm po prostu. Dobra, muszę działo zrobić gdzieś.
Co?
Niech ktoś mi
<laughs>
Jak?
powie, że on się nie poci w tej grze.
Chciałem powiedzieć, to było taktyczne i tak naprawdę nam chodziło o to, żeby teraz Gorni miał z Bladim jeden na jeden.
Dobra. Został jeszcze tylko jeden.
A, dzięki. Kurwa, z czym mamy go strzelać?
Flakiem.
Kurwa. Tylko jak, jakiegoś postawię, to może będę miał jakiegoś flaka.
Nie ma zasięgu chyba. Nie ma chyba zasięgu. Dobra, muszę z nowego snajpera postawić. Gdzieś tutaj.
Flaka to ma moja obrona w tym momencie. Kurwa, nie mogę tego wstawić, naprawdę.
Jest jakaś skrzynka do deweloperów, czy coś takiego, żeby się z nimi skontaktować?
Żeby znerfić Bladiemu konto?
No, żeby Bladiego, żeby Bladiego broń zadawała pięćdziesiąt procent obrażeń.
Kurwa, za mało miejsca tu zbudowałem, naprawdę. No teraz dostanę jakąś salwą rakietową na hita.
I powiem ci, podwójne grodzie nic ci nie dadzą.
Nie, to chodzi o to, że za mało miejsca zbudowałem i muszę przebudować to, wiesz?
No, dwie salwy.
Hm. O, i teraz mogę to tu ustawić.
Byłem tak ładnie rozbudowany, już, już mi się kończyła budowa lasera, żeby Bladiemu wydupić.
No co ci...
Wiesz co, powiem ci w ten sposób.
A co ci się stało, że, ci, że pierdolłeś tak naraz?
Mi było blisko, ja miałem blisko, żebym go mógł e, walnąć naraz z dwóch dział, rakiet i lasera plazmowego.
Oś.
Czekałem tylko, aż mi się nazbiera surowce, żeby walnąć wszystkim naraz.
No mi się...
W jeden punkt.
<laughs> Mi się budowało działo już prawie postawione, nagle dostaję, kurwa, i jeb, spada wszystko. <laughs> Powiedz, co ja mam zrobić, kurwa, z takim uzbrojeniem? <laughs> Zaraz laserem dostanę.
Najebać mu.
A ty, Bamek, nawet kopalni mi nie zostawiłeś, nie to co Kajtos, chociaż mi dwie kopalnie, trzy kopalnie zostawił.
Trzy kopalnie zostawiłem na
Bo ja wszystko zniszczone z- u mnie zostało.
Nie, jest u Bamka jedna kopalnia działająca na górze.
Po prostu zniszczył wszystko, no daj mu spokój, no.
Już, kurwa, celuję.
Ładnie to zrobił. No. Laser. Czas na laser.
Potrzebujemy więcej osób.
Tak, <laughs> potrzeba więcej osób. Co się stało?
<laughs>
Możesz się gasić?
Przypaliło cię. Przypaliło cię do góry. Szybko się połącz i zacznij gasić, bo ci zaraz spali się wszystko na górze.
Kurwa.
R, R, spamuj.
Spamuję.
Git.
Dobrze, kurde. Co tu się stało, bo nawet nie patrzyłem.
Wiesz co, nie patrzyłeś, a Bladii cię trafił podpalającym i rozłączył na pół. Tak jak teraz.
Mhm.
Postaw szybko ścianę dużą, bo się przekopie.
Uuu.
Tak jak mówiłem, przekopię się.
Dobra, plan B.
Dobra.
On zaraz cię zrzuci po prostu.
Bladii, zrób tak, żeby go zrzucić.
No właśnie chcę, no właśnie tak się pomału staram, żeby go zrzucić, co nie?
A wali, weź dupnij z tego działa po prostu dużego.
Jakiego działa?
A.
<laughs>
E, niestety, Bladii, ale mamy za mało osób. Jakbyśmy byli w pięciu.
No, to wtedy, to wtedy miałoby to sens, no wiem.
Tylko chodzi o to, że jak Bladii gra sam, to on ma ekonomię trzech baz. Bo on, wiesz, w sensie, wiesz, no to matematycznie tak wychodzi, że ma ekonomię trzech baz, jak gra sam.
<laughs>
Bo rozbudowuje się na te trzy pola, które my mamy zajęte.
No. To jest jeszcze...
No nic, ale wy moglibyście we trzech nawalać, no. <laughs> A.
Wiesz, kiedy ja próbuję ogarnąć, nie, ledwo ekonomię sobie ogarniam, stawiam sobie działo, po czym nagle to działo dostaje tak randomowo hita.
<laughs>
Nawet nie wiem, czy w to działo celowałeś, tak po prostu nagle wybucha mi całe uzbrojenie.
A, nie jest łatwo. <laughs> Nie jest łatwo. Nikt nie mówił, że to Forcy to jest ten. Ale fajna gierka, co nie? Fajna.
No i jeszcze raz.
Fajne, fajne.
<chuckles> Jeszcze jeden.
<laughs>